Siemano widzowie. Kolejny problem przy Kubocie. W trakcie tego całego zapowietrzenia układu paliwowego, przy próbie odpalenia przestały grzać świece. Teraz pytanie, dlaczego przestały grzać świece? Tutaj zauważyłem, że to wszystko jest takie w tej ropie takie tłuste, to brudne. Tu odkręciłem cały kokpit. Tutaj co jest przy kierownicy. I teraz wszystkie podkładeczki, wszystkie śrubeczki czyszczę. Wyczyściłem to. Przypomniałem sobie, że mam miernik do prądu. Już nawet nie rozpakowany. I co? I będę sprawdzał. Założę z powrotem kabelek. Sobie jeszcze tu wszystko wyczyszczę. I w ogóle będę sprawdzał, czy ona ma prąd na świecy. Czy dochodzi przez ten kabel. Czy gdzieś kabel się stopił. Jak szło napięcie. Odłożę was chwilkę tutaj na... No tutaj was odłożę na sekundę. Nie wziąłem sobie statywu na głowę, żeby coś ponagrywać, ale... Co miałem mówić? To miałem mówić to, że <clears throat> kolejna awaria. Mam nadzieję, że nie jest poważna. Że to może gdzieś kabelek, albo po prostu ten syf, co był między kabelkami, nie robił i nie robiło spięcia. Mam śrubkę. Takie japońskie, wszystko małe porobione. No ale trudno, trzeba się pomęczyć, pobawić samemu i coś może z tego będzie. Zaraz zobaczymy miernikiem. Poskręcam. Jak będę coś wiedział dalej, to będę dalej nagrywał. Do zobaczenia w następnym ujęciu. Jestem, jak widzicie, już w innej scenerii. Oglądam kukurydzę. Kubota działa. Z tego, co mi się wydaje, no to wystarczyło przeczyścić kabelki. A wino było tego, to jak tutaj wszystko operowałem przy silnik gorący, jak operowałem wtedy przy odpowietrzaniu.
Ropą się wszystko zalało, zatłuściło, brud wszedł. Może to gdzieś uciekał ten prąd. Sprawdziłem napięcie. Napięcie na świecach jest. Jak poskładałem, przekręciłem, podgrzałem świecę z 20 sekund, może z 15. Zachełtała zaraz. Nie było żadnego problemu. Zresztą wam pokażę. Luzik. Odpalamy. Podgrzejemy świecę, tylko że teraz mi już nie świeci na czerwono sprężynka. Na raz. Bez gazu, bez niczego. Także moim zdaniem kolejny, można powiedzieć, że sukces. A tak dalej chodzi, hop, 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 faluje. Paliwo pompuje, bo czuć. Także zostawiajcie łapki, piszcie komentarze. Jak macie podobne traktorki Kuboty, piszcie, wyrażajcie swoje opinie. Może jakiś zlot gdzieś fajny by był z takich traktorków z tych lat. To jest 75 rok, więc ten traktor ma prawo na takie akcje. Ale oby chodziła jak najdłużej. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam, początkujący rolnik.